Dzień dobry. Witam na kolejnej pięciominutówce, tym razem podwójnej, bo poświęconej dwóm przekształceniom. Będziemy dzisiaj omawiać bardzo potrzebne przekształcenia, czasami kłopotliwe i trudne do zrobienia. Zobaczymy, jak wykonać je w Statistica. Otóż w praktyce bardzo często spotykamy się z dwoma układami danych. Każdy ma swoje zalety i ograniczenia. Pierwszy z tych układów to tak zwana długa tabela albo tabela LIMS. I tutaj dane zapisujemy w taki sposób, że mamy identyfikator obiektu w jednej kolumnie, w kolejnej identyfikator właściwości i wartości właściwości. Tak mniej więcej jak to tutaj jest na tym obrazku, na tym przykładzie. Mamy identyfikator klienta, informację o typie wykonywanej transakcji i wartość tej transakcji. Oczywiście ta kombinacja klient ID, typ transakcji może się powtarzać i tak tutaj rzeczywiście jest w przypadku tych danych. Układ ten jest bardzo wygodny, efektywny i elastyczny, jeżeli chodzi o przechowywanie danych. Natomiast jest dosyć niewygodny w większości przypadków dla analizy danych i jest nieobsługiwany przez wiele procedur. Drugi układ to jest tak zwana szeroka tabela i tutaj różne cechy obiektów zapisujemy w kolumnach czy zmiennych. Bardzo wiele procedur analitycznych wymaga właśnie takiego układu danych i jednocześnie jest on nieodpowiedni do przechowywania danych LIMS-owych czy transakcyjnych, jest bardzo sztywny, dlatego że jak pojawia się nam nowy typ transakcji, czy nowy produkt, czy nowy pomiar, to musimy zmieniać całą strukturę naszych danych. To jest w praktyce praktycznie nierealizowalne. Tutaj jeszcze warto dodać, że czasami także z przyczyn analitycznych wygodniej nam jest używać jednego z tych dwóch układów. W jednym projekcie możemy danych potrzebować raz w takim układzie, raz w takim. Więc bardzo często potrzebujemy przejścia między tymi układami. I tak, jeśli chodzi o terminologię, przejście od układu długiej tabeli do szerokiej to jest polecenie ułóż w stertę w Statistica. Dosyć często funkcjonuje nazwa pivot na taką operację, a odwrotna transformacja, czyli przejście od szerokiej do długiej tabeli, to jest operacja rozrzuć po zmiennych, czyli unpivot. Zobaczmy, jak to można w statystyce zrobić. Tu już mamy otworzony zbiór danych, a ten, który widzieliście Państwo przy tym na zrzucie. No i teraz przerzucimy go sobie do takiego układu szerokiej tabeli. Zrobimy to w przestrzeni roboczej. Można to oczywiście zrobić w takim tradycyjnym, interakcyjnym środowisku. Tutaj mamy polecenie dane sterta, które do tego służy.
Będziemy pracować w przestrzeni roboczej, dlatego że operacje typu przygotowania danych mają taką specyfikę, że lepiej jest je wykonywać w przestrzeni roboczej, dlatego że zwykle wykonujemy je wiele razy i potrzebujemy zapisu pewnej ścieżki, jak do jakiegoś wyniku doszliśmy, a przestrzeń robocza daje nam to automatycznie. Dobrze, no to wstawiamy sobie to nasze źródło danych do nowej przestrzeni. To się nam tutaj wykonało. I teraz podłączamy węzeł, który wykona to rozrzucenie po zmiennych. Wybieramy polecenie sterta, rozrzuć po zmiennych z karty dane wstążki. Klikamy OK. Nam się wstawiło do przestrzeni roboczej, połączyło z danymi. No to teraz tylko określamy zmienne. Klikamy przycisk zmienne. I tutaj tak, najpierw wskazujemy zmienną, która będzie nam wskazywała kolumny, tak, czyli będzie nas informowała, do której kolumny poszczególne wartości będą trafiać. No i to będzie tutaj typ transakcji. Kolejna zmienna albo wiele zmiennych to są zmienne, które przechowane są wartości tego pomiaru, czy tej transakcji, jak w naszym przykładzie. No i to jest w naszym przykładzie wartość. No i zmienna, która nam koduje wiersze w tej szerokiej tabeli, to będzie w tym wypadku klient ID, czyli identyfikator klienta. Klikamy OK, żeby to zatwierdzić. W wielu przypadkach będziemy mieli taką sytuację, że taka kombinacja identyfikatora wiersza, identyfikatora tej właściwości, cechy musi być unikalna, dlatego domyślnie tutaj jest tak, że jeżeli coś takiego się zdarzy, to mamy komunikat o błędzie. Natomiast my mamy takie dane, gdzie trzeba po prostu policzyć sumę. No tutaj mamy dostępnych kilka takich transformacji najczęściej używanych. Wybieramy oblicz sumę. No i teraz klikamy OK. Specyfikacja jest kompletna. Uruchamiamy nasz węzeł. No i możemy zobaczyć, jak wyglądają przekształcone dane. No i to przerzucenie zostało wykonane. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Dla klienta numer 1 mamy dwa typy transakcji A i B. No i mamy, ta transakcja występuje tutaj tylko raz w naszym malutkim zbiorze danych i to jest wartość 100, oczywiście tutaj jest setka, natomiast transakcja B wystąpiła dwa razy, wartość 5 i 6. No i ta suma to jest 11, analogicznie dla innych zmiennych. Proszę zauważyć, że nie musimy wstępnie określać, ile tych typów transakcji było. Jeżeli nam się pojawi ich więcej, no to program nam automatycznie taką odpowiednią tabelkę wygeneruje. Dobrze, no to teraz przejdziemy do przykładu tej transformacji odwrotnej. Tutaj sobie pozamykamy to, żeby nam to nie przeszkadzało.
No i tu mamy zbiór danych, który będziemy wykonywać odwrotną stronę. To są dane dotyczące takiego zastosowania przemysłowego, czyli oceny systemu pomiarowego. Zrobiliśmy taki eksperyment, że z procesu produkcyjnego pobraliśmy 4 różne jednostki. Każdą z tych jednostek dwóch różnych operatorów mierzyło po 3 razy, po to, żeby określić dokładność pomiarów i jednocześnie też zobaczyć, jak ona wygląda na tle zmienności naszego procesu. I to jest taki układ, który jest wygodny do wpisywania tych danych do tabelki, no bo po prostu operator bierze jakiś element numer 1, mierzy go, zapisuje do tabelki numer 2, numer 3, numer 4, no i tak dalej. Natomiast on niespecjalnie jest wygodny do celów analitycznych. Jak chcemy na przykład sobie porównać średnie wartości dla konkretnej jednostki, no to lepiej jest to przerzucić do tego drugiego układu, czyli do drugiej tabeli. No i teraz to sobie zrobimy. Znowu w przestrzeni roboczej, czyli robimy wstaw do przestrzeni, do nowej. Podłączamy sobie nasz węzeł. Tym razem to będzie ułóż w stertę. Możemy połączyć to strzałeczką. Klikamy dwa razy, aby określić parametry tego naszego przekształcenia. No i wybieramy zmienne. Te zmienne jednostka 1, 2, 3, 4 to będą zmienne, które zostaną, jakby to powiedzieć, sprasowane, ułożone w tą stertę z tej wartości tych zmiennych. Operator i próba zostaną dołączone. No i może tak z takiej estetycznej rzeczy nazwijmy sobie tą zmienną jednostka, która zostanie utworzona. Klikamy OK, uruchamiamy. No i dostajemy nasz arkusz. No i teraz możemy łatwo utworzyć wykres, który będzie nam pokazywał, porównywał właśnie, jak ci operatorzy mierzą, jak ten proces przebiegał. No i wchodzimy sobie tutaj na wykresy. Otworzymy sobie wykres ramka wąsa, on jest odpowiedni do tego typu rzeczy. No i zrobimy to tak, że nasza zmienna wykreślana to będzie wartość. I zobaczymy, jak ona wygląda dla poszczególnych operatorów i dla konkretnej jednostki. Więc tutaj sobie włączymy zmienną jednostkę.
Jak będziemy wtedy mogli zobaczyć, jak wyglądają te średnie. A może jeszcze sobie go troszkę dostosujemy. Tutaj zobaczymy sobie nie mediany, tylko średnią. I błąd standardowy i trzy błędy standardowe. Zwizualizujemy. OK, uruchomimy to sobie. No i zobaczmy. Teraz widzimy, możemy sobie porównać te rzeczy, jak one wyglądają. No i zobaczcie Państwo, że widać, że ci operatorzy po prostu trochę inaczej jednak mierzą. Jest bardzo silna tendencja dla wszystkich czterech jednostek. Zawsze Kowalski ma te pomiary trochę niżej, prawda? Średnia jest trochę niżej tych pomiarów. A więc można powiedzieć, że ten nasz system pomiarowy no nie jest za dobry, no bo operatorzy różnie mierzą. Natomiast też proces nie jest zbyt dobry, bo widać, że są duże różnice między tymi poszczególnymi jednostkami. Krótko tak podsumowując, można powiedzieć, że to jest bardzo użyteczne możliwości. Obie te transformacje dają. To jest przygotowanie danych do analizy, czasem też taka analiza i czasami można dużo różnych takich ciekawych sztuczek robić na przygotowanie danych ułatwiających pewne rzeczy, wizualizację pewnych rzeczy pod konkretnym kątem. Jeżeli chcieli Państwo się więcej czegoś dowiedzieć o tych metodach, o których mówiłem, przygotowaniu danych, także o analizie przemysłowych systemów pomiarowych, to zapraszam na nasze kursy. Oczywiście zachęcam do polubienia tego filmiku, do zasubskrybowania naszego kanału i oglądania kolejnych 5-minutówek. Dziękuję bardzo za uwagę.